Dziś natomiast w taką oto pogodę. Zaraz zobaczymy. E, tylko minus sześć, minus siedem teraz. Sprawdzimy poziom naładowania akumulatora w mojej piękności. Ile trzyma prądu. O! Po takich dniach mrozu, gdzie dochodziło do minus kilkunastu stopni. Dobra. Aż mi ręce grabieją. Może tak. Cyk. Cyk. Ile tu ma? Dobra, a pod obciążeniem? No, ponad trzysta amper jeszcze trzyma. W sumie powinno odpalić. Sprawdzimy? Dobra, namówiliście mnie. Zatem zobaczmy, jak oma odpala w zimie. Gdzie są kluczyki, to nie mogę wam pokazać. Także chwila tajemnicy. Dobra. Starting. Minus siedem i pół. Otworzę drzwi, żeby było lepiej słychać. Aha. Dobra. Uwaga. No. Piękny klank.
Alternator regenerowany dziesięć lat temu przez nas. Pięknie jest. A wiecie, co jest najpiękniejsze w tym silniczku Steyera, sześciocylindrowym starym dieslu z wtryskiem pośrednim, który był później stosowany w B M W jako dwa i pół i później był stosowany w Oplu jako dwa i pół. I nie wiem nawet, czy dzisiejsze trzy zero B M W to nie są właśnie pochodne tego silnika. Na pewno to są pochodne tego silniczka, ale nie o tym mowa. Mowa o tym, że popatrzcie, pochodził kilka minut, jest mróz, taki jaki jest, w nocy był znacznie większy, a temperaturka już rośnie. I nawet ciepełko leci z nawiewów po kilku minutach. Co prawda pali ile pali. Wiadomo, że ma mniejszą skuteczność pracy niż nowe T D C I, ale chociaż się grzeje. Nowe silniczki T D C I mają to, że mało paliwa palą, mało oddają na ciepło, więc się nie grzeją. A ten chwilę pochodził i już jest cieplutko. Jest pięknie. Pozdrawiam.